Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie, cieplutko. To już kolejny poradnik na temat kolejnego narzędzia dla modułów ESP8266. Tym razem będzie mowa o narzędziu o nazwie Atnel WiFi Tools, które, jak już anonsowałem w poprzednim poradniku, omawiając ATB MKESP Tool, jest przeznaczone wprawdzie było przeznaczone, czy było pisane z myślą o całkiem innych zastosowaniach, to okazało się, że spora część tego narzędzia bardzo mocno się nam przyda. Zaraz zobaczycie dlaczego. Również małe, lekkie, przydatne narzędzie. Oczywiście znowu mowa o ESP8266, które programujemy w non-OS SDK. Mam nadzieję, że o tym wszystkim już wiecie, bo przeszliście całą pierwszą część kursu, a to, co tu kręcę, to jest tak naprawdę w jego części rozszerzonej, w której mogę właśnie opowiedzieć o nowych narzędziach i osoby, które teraz zaczynają dopiero kurs ESP i RTOS od nas, od Atnela, mogą już się posługiwać nowymi narzędziami. Jeszcze starej wersji kursu wszyscy musieli się żmudnie męczyć, jak pamiętacie z poprzedniego poradnika, albo może nie pamiętacie, z takim programem od Espressifa, który nazywał się i nazywa do dzisiaj Flash Download Tool, który miał wiele wad, o których to omawiałem, opowiedziałem w poprzedniej jakby lekcji przy omawianiu narzędzia MKESP Tool. Przechodzimy zatem na ekran, gdzie mamy środowisko do testów bardzo podobne, czyli w dole ekranu, albo Wam pokażę na drugiej kamerze. Samą płytkę Node MCU, możecie mieć Wemosa, cokolwiek. Mamy diodkę, która nam miga i na tym będziemy testować, a więc przełączam się na kamerę. Tu również sięgam w razie czego po Eclipse'a i po miganie diodką. Ona w ostatnim poradniku została ustawiona, żeby sobie mrugała co 250 milisekund. Przestawię znowu, żeby to było widać dla naszych oczu wyraźnie, że coś się zmieniło, na 1000 milisekund, moi drodzy. I sięgniemy tym razem, jeszcze zanim to skompiluję i wgram, po nowe narzędzie, jakim jest właśnie Atnel WiFi Tools. Skąd wziąć to narzędzie? Oczywiście również wchodzimy w oprogramowanie i tutaj na dole mamy Atnel WiFi Tools. No tutaj już troszeczkę opisu jest, tutaj jest podanych sporo w postaci, znaczy może tak, nie tu są widoki programu, opisane różne zakładki, ale to narzędzie powstało, żebyście od razu wiedzieli, moi drodzy, dla naszych takich modułów Atnel WiFi ESP, czyli takich, które są zaopatrzone w nasz firmware. I one są tutaj, jak sobie wejdziemy w elektronikę, to możemy sobie kliknąć w Atnel, proszę bardzo, Wi-Fi ESP i tutaj się dowiecie o tych modułach wszystkiego. To są gotowe moduły, które mają nasz autorski firmware, gdzie trzeba oczywiście jak po ich zakupieniu zrobić sobie porządny backup i tak dalej, więc to narzędzie ma umożliwiać, to narzędzie również umożliwia wgrywanie nowszych firmware'ów i tak dalej. Ale stop, prr, nie o tym mowa dzisiaj.
Ja chciałem Wam pokazać, że to narzędzie możemy wykorzystać jako narzędzie zupełnie za free do naszych celów przy programowaniu na szybko naszych modułów ESP zamiast programem MKESP Tool. Ktoś powie, Boże, po co? Po co tyle tych narzędzi? No jeszcze raz mówię, to jest narzędzie, które ma sporo zalet, ale jak pamiętacie, trzeba ustawiać sporo adresów, trzeba wiedzieć co, gdzie kliknąć i tak dalej. Natomiast tutaj będzie to, znaczy, przepraszam, tutaj będzie to uproszczone do maksimum, o czym zaraz się przekonacie. Proszę bardzo, uruchamiam program i on ma kilka zakładek. FOTA, Firmware Over the Air. To nas nie interesuje ta zakładka, to nie jest dla nas, to jest dla tych modułów z naszym firmware'em. Info, tutaj jest help, dokument AT i tak dalej, to nas nie interesuje. Z punktu widzenia kursu, gdy chcemy szybko wgrywać scalaki, nasze wsady wpisane w Eclipse pod non-OS SDK, tak, uwaga, dla oczywiście modułów, które są, uwaga, to już jest w ogóle ściśle. W tamtym jeszcze można było sobie wgrać dla na przykład ESP01 z pamięcią 1 MB, tak jak pokazywałem Wam w kursie, pamiętacie. To można, pokazywałem Wam, jak sobie to przekompilować i tak dalej. Ale zakładając już, że lecimy cały czas na scalakach 4 megabajtowych, nie chcemy mieć jakiejś pomyłki i tak dalej, nie chcemy mieć czego? Zobaczcie, pokażę Wam. Nie chcemy mieć tych dziesiątek pól do programowania. Tutaj przymknę sobie to okno. Nie chcemy mieć tych dziesiątek pól. Tutaj jakby widać, zobaczcie tylko jedną ramkę, górną ESP Info, w której to, tutaj ta górna ramka, która jest jakby bliźniacza do tej ramki, gdzie możemy wykrywać tutaj, co się dzieje, prawda? Natomiast na dole rameczka Write Flash tutaj jest taka malutka i nigdzie nie widać ustawień, czy mamy robić to na 40 MHz, DIO, QIO, czy tam 32, czy 16 megabit i tak dalej. No właśnie, nie ma tych wszystkich ustawień w tym programie z tego powodu, że zakładamy, że to są scalaki modułu ESP, które właśnie są 4 megabajtowym flashem i ten program sam automatycznie wtedy, kiedy będzie trzeba, to będzie wgrywał te programy. Oczywiście będzie na przykład ten boot bin tutaj zaznaczony przeze mnie, ten jakieś tam w te wyższe adresy będzie wgrywał, o ile nie będzie zaznaczony ten ptaszek. Oczywiście jeśli klikniemy ten ptaszek, to będzie wgrywał tylko i wyłącznie o to miejsce, czyli ten plik właśnie z naszym wsadem. To taka przy okazji podpowiedź. Oczywiście wykrywanie działa na podobnej zasadzie. Gdyby się okazało, że zaczynacie od tego poradnika i pierwszy raz uruchamiacie na swoim komputerze, to zobaczcie, że ja wejdę teraz w dokumenty, Atnel WiFi Tools, skasuję tego Pythona 3.11, załóżmy, że nie ma w ogóle tego folderu i spróbujecie sobie zrobić Tutaj też oczywiście trzeba wybrać odpowiedni port, prędkość i tak dalej. Spróbujecie sobie zrobić check ESP, to pojawi się automatycznie, tam był przycisk na wierzchu, a tu pojawi się automatycznie informacja download and install Python and ESP Tool, taki jakby przycisk obrazkowy. Tu zresztą mamy informację, że checking the microcontroller on COM22, nie ma Python, widzicie, to podobnie jak w tamtym programie, tylko teraz jest tu napisane click blue yellow Python logo, czyli kliknij na to logo Pythona po to, żeby go zainstalować. Słuchajcie, to jest opcja bezpieczna, ona się instaluje do folderu tego programu właśnie w moich dokumentach, dlatego tamten program w to samo miejsce go wrzucał. Jakby można powiedzieć, że one poprzez to miejsce są zespolone. Klikam, żeby już to w międzyczasie, gdy ja będę opowiadał. Zobaczcie, że zasada działania tutaj tego zainstalowania tej piaskownicy Pythona jest identyczna jak w MKESP Tool. Co więcej, jak z tą drogą zainstalujecie tego Pythona, tę piaskownicę, to w MKESP Toolu on też już będzie działał, nie będzie trzeba go od nowa instalować. Zobaczcie, odbywa się za pomocą tego już paska podstępu, jak ja to mówię, rozpakowanie Pythona i zaraz pewnie dostaniemy szczęśliwy komunikat, że operacja została zakończona pomyślnie. Proszę bardzo, Python 3.11 ready to work, a zatem możemy sobie kliknąć check ESP i on teraz już nie mówi, że tutaj instaluj. Proszę bardzo, wykrył nam ładnie scalaka, flash size 4 MB, wio, możemy działać. Jak teraz będzie wyglądało to wgrywanie, moi drodzy, tychże naszych firmware'ów? Proszę bardzo, zmieniłem tu na 1000 milisekund, klikam compile i tutaj na dole raz tylko wskazuję, to zostanie zapamiętane za pomocą tego przycisku z trzema kropeczkami właśnie folder, który msys, czy to będzie na dysku u Was C, czy na dysku D, to nieważne. msys32, home, admin, jeśli macie takiego użytkownika albo użytkownika o innej nazwie, tu będziecie mieli, załóżmy, w non-OS SDK, wybieramy sobie folder bin, upgrade, bo tu zwykle lądują te firmware'y po skompilowaniu, klikamy OK. I właśnie mamy tą ścieżkę tutaj widoczną. Jak to zrobicie, to po zamknięciu programu i za każdym razem, gdy ten program sobie otworzycie, ta ścieżka już jest zapamiętana, nie trzeba tutaj nic robić. I teraz, żeby wgrać ten firmware, który sobie właśnie w Eclipse skompilowaliśmy, to trzeba tak normalnie kliknąć przycisk import. Po co ten import? Ano po to, żeby on skopiował z folderu bin z tej ścieżki ten wsad do swojego własnego folderu z firmware'ami. Gdzie ten folder jest? Ano zobaczcie, tutaj jest ten Python w folderze w dokumentach Atnel WiFi Tools, ale on też utworzył sobie folder FW, czyli firmware'y. I teraz jak ja kliknę import, to zobaczcie, co się stanie. Klik import. I już user1 bin mi się zaimportował, ale pokazał komunikat, że uwaga, nie ma pliku user2 bin. W naszym przypadku, kiedy my pojedyncze pliki tylko będziemy wgrywać za pomocą programatora, to zwykle wgrywa się to, albo prawie zawsze, tylko do pierwszej partycji, więc ten error tutaj jest kompletnie nieistotny. Ważne, że mamy user1 bin.
W tym momencie mogę wgrać nasz firmware. Widzicie, na dole diodka sobie miga tam z częstotliwością 250 milisekund. Jak nie zaznaczam tego ptaszka, to znaczy, że mi się załadują wszystkie te pliki z tamtej listy. A tylko że automatycznie, ja nie muszę o nich myśleć. Klikam write. Tutaj wygląda to leciutko inaczej, ale pasek podstępu i te rzeczy są w zasadzie podobne. Proszę bardzo, diodka już sobie mruga, jak widzicie, obok w kamerze w prawym dolnym rogu co jedną sekundę. Teoretycznie tutaj nie ma mechanizmu, bo wiele osób, oczywiście pierwszy nasz szanowny uczestnik Discorda Bigrazor powiedział, żeby tu również zrobić opcję tego automatycznego wgrywania. I gdy się przyjrzymy tej ramce na dole Developer Settings, to jest właśnie ramka dla tych, którzy sami piszą swoje tutaj, prawda, programy. Też jest zaznaczone, że to chodzi o programy dla ESP-ków, które mają 4 MB flasha i które mają dwie partycje, prawda? I zobaczcie, tu jest też ptaszek się czai, auto import if files timestamp change, czyli automatycznie importuj ten plik, jeśli się zmieni jego timestamp, czyli jeśli na nowo skompilujemy, to na pewno zmieni się timestamp. Problem polega na tym, że ten ptaszek jest wyszarzony i nie mogę go kliknąć. Dlaczego? Ano dlatego, że no trochę czasu już minęło, przyznaję, bez bicia, ale tej opcji jeszcze w tym programie nie zaimplementowałem, ale jeśli będziecie na mnie naciskać na Discordzie, moi szanowni studenci, bo ta opcja i ten program wam się przyda, bo powiem wam, że jest najprzyjemniejszy. No pomyślcie sobie tylko, że patrząc na ten program, czy MKESP Tool, ten i te wszystkie tutaj poboczne pliki, które trzeba wgrywać, czy na stary szczególnie tfu, ten espressifowy, te wszystkie pliki, adresy, to tutaj nie musimy myśleć w ogóle o tych adresach, tak? Zobaczcie więc, jakie jest ułatwienie. Jedyne, czego brakuje, to tego automatycznego importu, prawda? Więc jak będziecie mnie dobrze dociskać na Discordzie, no to i okaże się, że no używacie tego programu również do wgrywania swoich firmware'ów, nawet w trakcie lekcji, testów i tak dalej, no to obiecuję, że postaram się i tę opcję dorobić. Najbardziej dostanie mi się za to od Big Razora na Discordzie, który najbardziej nalegał, już mi wiercił dziurę w brzuchu, a ja jeszcze nie zrobiłem, za co go serdecznie z tego miejsca oficjalnie przepraszam. <laughs> Natomiast no, postaram się to zrobić, moi drodzy. W związku z tym, zobaczcie jeszcze raz, zmienię mruganie na co 100 milisekund, muszę skompilować i kliknąć import. I znowu tu wychodzi ta zaleta, że jak mamy non-OS SDK, to gdyby te pliki bin były tworzone w każdym z tych folderów, no to wyobrażacie sobie, że ja za każdym zmianą projektu musiałbym klikać w te trzy kropki, zmieniać folder i tak dalej. A tak, w sumie espressifowcom, ja na to wprawdzie narzekałem w pierwszej części kursu, ale po tym czasie, jak zrobiłem narzędzie, które się do tego dostosowało i daje takie fajne możliwości, to powiem tak, <laughs> i tu już mam kawkę dzisiaj, po co narzekać?
Proszę Państwa, zamiast narzekać, teraz to można pracować i oddychać pełną piersią. Mam nadzieję, że dostrzeżecie szybko zalety tego programu, tylko pewnie będziecie mnie męczyli o to, żeby ten ptaszek użył w ramach. Oba programy, zarówno Atnel Wi-Fi ESP Tools, jak i program, który pokazywałem w poprzedniej lekcji poradniku do kursu, czyli MKESP Tool, są, oj, po co, można go na cały ekran powiększyć, ale nie o to mi chodziło. Są takimi właśnie narzędziami, które no niesamowicie wzbogacają pracę, jeśli chodzi o programowanie w non-OS SDK, jeśli chodzi o ESP8266. No jeszcze raz na sam koniec już tego poradnika, bo słuchajcie, to w zasadzie wszystko. Na koniec tego poradnika, bo tu się też wiele pytań do mnie pojawia, czy to na Discordzie. Mirku, czy ja właśnie wykupiłem kurs, drugą edycję, powiedz mi, czy warto przechodzić programowanie przez te stare scalaki ESP8266? Na to ja zawsze mówię, ależ jak najbardziej. O ile samego RTOS-a być może, ale to tylko mówię być może, nie będziesz używał na ESP8266, to przede wszystkim ja na tych scalakach robię cały niezależny kurs RTOS-a. Dlaczego na tych? Bo są prostsze, bo środowisko jest prostsze, bo łatwiej było mi wyjaśniać na tych małych scalakach. Uwierzcie mi, wiem co mówię z punktu widzenia swojego doświadczenia dydaktycznego, o wiele łatwiej było zrobić kurs RTOS-a. To dzięki temu później jak przechodzicie już na duże scalaki ESP32, wielordzeniowe, później te bazujące na ARM-ach, o wiele łatwiej to przechodzić, a więc proszę nie omijać żadnych lekcji kursu. Nawet jak w kursie macie lekcje o komendach AT i programowanie na samym początku tych scalaków, ale tylko przez komendę AT, to koniecznie trzeba przejść, bo ja już znam studentów, którzy nie przeszli komendy AT, zabrali się od razu nawet nie za non-OS, tylko za RTOS, a później, a z czego to wynika, a z czego tamto wynika? A jak wiecie, ja w wielu lekcjach przekazuję, że tak powiem, ukradkiem pewne informacje dosyć istotne dla poznania całego ekosystemu tych ESP w ogóle modułów, że to wszystko potem się ładnie łączy w całość i urywacie sobie ten łańcuch poznawczy, jak omijacie lekcje. No i ostatnia rzecz, no wiele osób mówi, ale ja w tym non-SDK to przecież nie będę programował. Tymczasem na własnej skórze na Discordzie, oczywiście już nie będę przypominał nika, kolegi czy kilku kolegów, którzy pisali, że w non-OS to oni nigdy nie będą programować, tylko RTOS i tylko ESP32, a później w kursie jak przeszli lekcję non-OS SDK, Boże, jakie to fajne. No właśnie. Dlaczego? Dlatego, że programowanie w non-OS SDK wymaga wiedzy z języka C, oczywiście, ale lekcje są tak podawane, że nawet początkujące osoby dadzą sobie radę z tym kursem. Oczywiście mogą sobie go później uzupełnić o kurs technik programowania w języku C, gdzie, jak mówią studenci, to jest bardzo świetne połączenie.
Natomiast w tym NONOS SDK programujemy za pomocą oddanych przez Espressifa nam tak zwanych funkcji API, za pomocą których możemy sterować pinami, uruchamiać jakieś tam timery, korzystać z Wi-Fi, komunikacji UDP, TCP, ESP-Now i tak dalej, i tak dalej. Tylko że można powiedzieć, że to jest specyfika programowania w języku C, o ile zapoznamy się, ja bym to nazwał w cudzysłowie, HAL, HAL-em, czyli takim abstrakcyjnym layerem, w którym dostarczane są pewne funkcje. Żeby to lepiej porównać, no to jak mówię HAL, specjalnie użyłem tego słowa, chociaż ono tutaj nie ma racji bytu, bo to są konkretne funkcje API. HAL bardziej jest znany Wam z programowania mikrokontrolerów STM32, gdzie firma ST właśnie wymyśliła taki HAL, czyli można powiedzieć, że też gotowe funkcje, no API, może nie tyle API, co funkcje, gdzie nie musicie programować niskopoziomowo tych ARM-ów, bo to jest o wiele trudniejsze. Oczywiście można to zrobić na ARM-ach, nazywa się to wtedy CMSIS. I za pomocą CMSIS, niektórzy mówią, nie wiem dlaczego to jest programowanie na rejestrach, mi się też to nieraz wymsknie, ale nie lubię tego określenia. To jest programowanie niskopoziomowe, nie w assemblerze, w języku C, ale bywa, no mówią ludzie, że to jest o wiele, wiele trudniejsze. Natomiast ja bym z tym polemizował i mam nadzieję, że w przyszłości kiedyś zrobię o tym kurs, ale dobra, nie chodzi nam o to, żeby tu teraz rozmawiać o ARM-ach. Tylko dlatego mówię, że czasami jak mamy niewielki projekt do zrobienia, nie wiem, sterowanie przekaźnikiem przez Wi-Fi, coś prostego, to gwarantuję Wam, że szybciej zrobicie to na maleńkim module ESP01, który ma niewiele pinów w NONOS SDK bez używania RTOS-a. Dlaczego? Dlatego, że tu wiele osób zrozumiało to dopiero wtedy, kiedy przeszli NONOS SDK i z radością, no dobra, czas w końcu na ten RTOS. Wchodzą w kurs RTOS-a i o Boże, jakie to trudne. I tak, no powiem Wam tak, rzeczywiście trudne, ale rozwiewam te wszystkie wątpliwości i już wiele osób mi powiedziało, że ten kurs jest świetny i nagle poznajemy RTOS-a. Wtedy potrafimy z niego korzystać nie tylko już na ESP32, ale również na ARM-ach ludzie zaczęli sobie portować. Wiem, to jest nie na temat tego poradnika, bo dzisiaj mówimy o narzędziu Atnel Wi-Fi ESP Tools, ale poniekąd się z tym wiąże, dlatego że akurat to narzędzie właśnie służy do wgrywania tych szybko tworzonych, łatwych programów w NONOS SDK, których mówię Wam, że jak będziecie korzystać z tego kursu, to na pewno będziecie często do prostych zadań korzystali z NONOS SDK, a nie od razu będziecie się rzucali na ESP32 i RTOS-a, albo na ESP8266 i RTOS-a. Czy to oznacza, że ja chciałbym komuś powiedzieć, że RTOS to jest B?
Nie. No, wchodzimy w inny świat programowania, tylko musimy zmienić swoje myślenie, słuchajcie, o 180 stopni. Tam już nie ma jakby czystego C, prostych funkcji API. Fakt, mamy funkcje API systemowe, tylko że musimy wiedzieć wtedy, że pod spodem uruchamiamy tak zwany system czasu rzeczywistego, który to system daje nam swoje funkcje API do działania, ale no, żeby się tym posługiwać, to nagle się kończy myślenie w zwykłym języku C. No, trzeba tutaj sporo poznać, ale jak ludzie mówią, studenci mówią, z tym kursem wszyscy dadzą radę, jeśli tylko będą chcieli poświęcić troszkę czasu na ćwiczenia, a gdy czegoś nie rozumiecie, zawsze możecie wbijać na Discorda. No i stąd się wziął właśnie program Atnel Wi-Fi ESP Tools do naszych modułów z naszym Atnel Firmware, już tylko dla ciekawskich powiem. A cały Atnel Firmware, który tam możecie sobie o nim poczytać na naszej stronie Atnel, napisałem, jak myślicie, w czym? Już wiecie, że to jest na ESP8266, tak? Bo ten program służy do tych scalaków. Ale napisałem go właśnie nie pod RTOS-em, tylko pod non-OS SDK. No troszkę się przeliczyłem z możliwościami, musiałem podzielić w pewnym momencie firmware i tak dalej, bo jednak są pewne ograniczenia i gdy się tworzy ogromny projekt, to są problemy. Dla ciekawskich rzućcie okiem, moi drodzy, bo tu mam ten projekt nawet na wierzchu, spróbuję złapać i Wam pokazać, tylko jak wygląda w ogóle struktura tego projektu. Tu był Blinklet, a tu jest struktura projektu Atnel ESP, jedna z wersji. Ja tu trochę zasłaniam to, przesunę tego Eclipsiorka, poczekajcie. I zobaczcie, moi kochani, ile tu jest folderów typu driver, include, MCP, obsługa LCD-ków, czujników ciśnienia, czujników temperatury, gestów, RTC, obsługa OLED, wyświetlacz OLED, COG i nie tylko. Jak się policzy to na przykład wszystkie linie, rozwinie się wszystkie foldery, to zobaczycie, że tutaj są setki plików. Co więcej, w OLEDzie na przykład, jak jest wyświetlacz OLED, który też pokazywałem obsługę pod non-OS-em, ale to była bardzo uproszczona, gdzie był jeden folder, a w nim parę plików, a tutaj, słuchajcie, są jeszcze podfoldery, w których są kolejne pliki i tego nie wszyscy wiedzieli, jak to zrobić pod non-OS SDK. Ja tego myślałem, że nie będę omawiał, ale jednak mam wiele pytań od osób, jak to zrobić, żeby takie zagnieżdżone foldery były w projektach w non-OS SDK, a więc bazując na moim, no naprawdę już, no to nie chodzi o chwalenie się, ale o no dosyć sporym doświadczeniu w programowaniu takich, w pisaniu dużych projektów pod non-OS SDK, żeby wycisnąć wszystkie z nich soki i możliwości, natknąłem się też na wiele problemów, które musiałem od nowa rozwiązać, a nie zdawałem sobie z nich sprawy podczas tworzenia pierwszej edycji kursu. I takie osoby jak Big Razor, Paweł R., może kilka innych osób na Discordzie o tym wiedzą i zacierają ręce, że przyjdzie moment na lekcje, w których opowiem o tym, z czym można się spotkać, z jakimi problemami, bo pewnie się sami spotkacie, jak będziecie programowali i jak tego wszystkiego używać. A na końcu Pykamy fajeczkę i za pomocą Atnel WiFi Tools spokojnie jednym przyciskiem import i wgrywamy, a jak dorobię auto import files, no to już w ogóle można będzie powiedzieć, że wgrywamy bezpośrednio z Eclipse'a, bo znowu sobie zakryjemy program, klikniemy tylko build, zmieni się czas, timestamp projekt, timestamp pliku bin i trach, poleci wszystko do naszego modułu. Dobra. To by było na tyle, nawet wyszło mi chyba jeszcze krócej niż w poprzednim poradniku, ale to nie koniec narzędzi, bo też wiem, że wiele z osób już zna takie narzędzie kolejne, które będę chciał omówić i na koniec jak zwykle je tylko zaanonsuję dzisiaj, bo dwa już znamy, jak widzicie, a kolejne narzędzie, które towarzyszy nam przez cały kurs, tak naprawdę ESP i od tego się zaczęły moje narzędzia, bo okazało się, że słabo z poszukaniem terminala, który będzie działał z komendami AT z oryginalnego espressifowego firmware'u i trzeba mieć specjalny terminal, który tam odpowiednio reaguje na CRLF, znaki końca linii itd., itd. W związku z tym zapowiadam tylko, że kolejny poradnik będzie o ATB ESP Terminal. Nawet jeśli niektórzy go już jakiś czas temu albo dawno temu liznęli, to się zdziwią, jak mocno i drastycznie on się zmienił. Jest to ogólna nazwa terminal, ale nie dotyczy tylko terminala UARTA, ale również terminala UDP. Pięknie rozwijane narzędzie. Co więcej, terminal ten, jeśli chodzi o RS-a, może być wykorzystywany wcale nie do ESP-ków, a do pracy z AVR-ami, z STM-ami i tak dalej, i tak dalej. Polecam serdecznie. Ma on oczywiście jakieś swoje wady w porównaniu do innych terminali drobne, ale za to ma tyle zalet, że no co tu dużo mówić, bardzo fajne narzędzie. To by było na tyle, moi drodzy, uciekam i zapraszam oczywiście na dalsze poradniki i lekcje w naszej akademii, a jeszcze udaje mi się tworzyć w starym 2023 roku, roku z brodą, który już odchodzi powoli, ale mówiłem, że zbiorę się w sobie i postaram się do końca tego roku jeszcze coś zacząć, a zatem no, z przytupem mam nadzieję, że wejdziemy w nowy rok i z nowymi lekcjami, że semestr zaczął się nieco wcześniej niż zapowiadał to Paweł w naszym kursie ESP, na którego Was serdecznie zapraszam. Na końcu przypomnę tylko jego stronę. Akademia, nie pana Kleksa, tylko nie akademia, tylko akademia.atnel.pl. Zapraszam Was na tą stronkę i jeśli jeszcze nie macie, bo być może macie tylko, bo tu nawet nie widać już tego kursu z pierwszej edycji. Jeśli chcecie zakupić kurs w drugiej edycji, to proszę bardzo, można skorzystać. Jeszcze do końca tego roku jest cena okazyjna 899 zł, bo docelowo Gdy minie to trzecie okno sprzedażowe w nowym roku, czyli o północy, w Sylwestra, minie to okno sprzedażowe, to już będzie koniec, więc proponuję jak najszybciej pośpieszyć i dokupić tą drugą edycję, gdzie jeszcze w ramach tego okna można dostać rabat, jeśli się ma starą wersję kursu, tylko tą pierwszą edycję. Bo niestety, gdy już minie trzecie okno sprzedażowe i wejdzie cena 999 zł, skończą się te wszystkie przedłużane już okna sprzedażowe, to uwierzcie mi, no później już uczestnicy pierwszej edycji nie będą mogli liczyć na zniżkę. Tak? No niestety daliśmy tutaj sporo czasu wszystkim, ale to nie może trwać wiecznie. Cóż, no trochę reklamy na koniec, ale tak to bywa w telewizji i tak dalej, i tak dalej. To by było na tyle. Żegnam Was, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejną lekcję. Hej!